Witajcie, dzisiaj znowu szukamy z wykrywaczem ciekawych skarbów w lesie. Kurna, z chaszczami. O! 1 cent. Tak wskazuje wykrywacz. Zaraz się okaże, co to. Zobaczcie sobie. Okazało się, że nic nie ma. Tu bus ściągał sygnały. Idziemy szukać dalej. O, znowu. Gdzie to znikło? Udało się znaleźć połamaną łuskę. Nie wiadomo z jakiego czasu, niemiecka czy ruska, się zaraz okaże w domu. Zobaczcie, ile łusek. Jedna nawet cała nie wypał, spłonka zbita. Najprawdopodobniej ruska pepesza. Widać, jak żołnierz szedł po naszych wykopaliskach. Idziemy szukać dalej. Na razie poza łuskami pustka. Zobaczcie, jaka ładna lampa naftowa w lesie się znalazła. Na dzisiaj już koniec, zbyt późno, żeby szukać. Więc to wszystko. Na razie. Oglądajcie kolejne filmiki, zasubskrybujcie kanał.